Macie czasem tak, że spodobał wam się film i bardzo chcielibyście zobaczyć jego kontynuację? Nikt nic nie mówił, ale okazuje się, że jest. Udaje się wam ją zdobyć, już odpalacie coś z numerkiem 2 albo tytułem sugerującym sequel, aż tu nagle... Zaraz, przecież to jest zupełnie inny film, inny świat, bohaterowie, a czasem nawet gatunek. Coś tu zdecydowanie nie pasuje. Okazuje się zatem, że tak jak wytwórnia Asylum potrafi robić mylące tytułami podróbki wielkich marek, tak czasem ktoś na krzywy ryj albo zupełnie nieświadomie podpina się pod inną franczyzę. Dziś zatem opowiem wam o filmach, które brzmią jak sequele, ale nimi nie są. Kosmici, kosmici, co by tu z nimi zrobić? Czasem to przystojne humanoidy przyjmujące formę pewnego aktora jak w dniu, w którym zatrzymała się Ziemia,
I cannot change your nature. You treat the world as you treat each other.
a czasem to gigantyczne stwory niszczące osiedla jak w Project Monster. To jeden z niewielu reprezentantów found footage, który na tapet wziął właśnie nieklasycznie grozę związaną z wiedźmami czy duchami, a wielkie stwory terroryzujące głównych bohaterów. Ogólnie rzecz biorąc, film zebrał całkiem niezłe oceny i wokół niego zgromadziły się całkiem duże nazwiska. Producent J.J. Abrams oraz reżyser nadchodzącego Batmana, czyli Matt Reeves. No i zapomniałbym dodać, tytuł w oryginale nosił nazwę Cloverfield i już przy premierze Reeves spekulował o możliwościach sequelu. Fani kombinowali, czy inna produkcja Abramsa, czyli Super 8, nie jest prequelem, ale JJ zanegował i nastała ośmioletnia cisza. Ta sama ekipa nagle wyskoczyła z filmem Ten Cloverfield Lane, historii porwanej kobiety przetrzymywanej w piwnicy Johna Goodmana. To naprawdę świetna produkcja ukazująca, jak zmienia się relacja ofiary i napastnika, zaś zakończenie jest zaskakujące, przynajmniej trochę. I choć nawet w tytule pojawia się Cloverfield, a do tego ekipa odpowiedzialna za film jest prawie identyczna, to nie jest sequel, ani prequel. Cytując Abramsa, to film blisko spokrewniony albo cholernie bliski, ale hej, w głowie wielu to dalej historia w tym samym uniwersum.
What are you gonna do to me?
I'm going to keep you alive.
Nie uwolnię się od tego filmu na tym kanale. Najpierw kiepska śmierć, a potem debiut pani Louis Dreyfus, a teraz nie sequele, no pięknie. Jedynka Trolla to horroro-komedia z 1986 roku i opowiada o rodzinie Potterów wprowadzającej się do apartamentów w San Francisco. I jak to zazwyczaj w tamtych rejonach bywa, jednym z lokatorów jest zmutowany potężny czarodziej, który wciela się w młodą Potterównę.
Znaczy, przejmuje jej ciało.
Holy shit!
I tutaj zaczyna się kanonada dziwnych scen, włącznie z łąką i magicznymi efektami specjalnymi. Film nie został dobrze oceniony i choć zarobił na siebie, to raczej nie zapowiadało się na kontynuację. I faktycznie, 4 lata później wzięto się za film pod tytułem Goblins. Historię o rodzince ściganej przez bandę wegetariańskich goblinów, które posiadają plan zmutowania ludzi w rośliny i zjadania ich. Trochę to pokręcone i nie brzmi zbyt wegetariańsko, ale kim jestem, by oceniać. Włoskojęzyczny reżyser nie dogadywał się z ekipą składającą się z amatorów, którzy podobno palili sporo marihuany na planie. Niskobudżetowy koszmarek powstawał w ciekawych warunkach, jak widać. I ktoś wpadł na pomysł, żeby zmienić nazwę na Troll 2. Gotowe, mamy kontynuację. Co ciekawe, film załapał crossover z niemiecką serią Goblins. To wszystko zbyt dziwne jest.
I don't like this. Why don't they show any sign of life?
Tutaj historia jest nieco inna. Gdy Carpenter zapoczątkował mainstreamowe podejście do slasherowych, milczących stalkerów zabójców, raczej nie spodziewał się aż takiego odzewu fanów. Michael Myers stał się szybko ikoną, ale przede wszystkim ojcem chrzestnym wszystkich Freddych, Jasonów czy Ghostface'ów, którzy jak wiadomo swoich filmów mają całkiem sporo. No i tak też stało się z Halloween. Dwójka podejmowała temat dokładnie w momencie zakończenia części pierwszej. Nieudolnie postrzelony przez doktora Loomisa Michael zwiewa, by naładować swoje mordercze baterie i z nożem w dłoni rusza za Laurie do szpitala. Niestety ta część już nie zebrała tak dobrych ocen, co najprawdopodobniej sprowokowało decyzję, o której za moment. I nastał rok 82 i wyszła trójka o podtytule Season of the Witch i nie było tam Michaela. Nie było nawet wydarzeń z poprzednich części, bo w tym uniwersum Halloween to seria filmów? No, robi się meta. Intryga w tej części to mikrochipy w maskach, które mordują i powodują wypełzanie insektów z ciał z uwagi na moc prosto ze Stonehenge. Pięknie. Pomysł antologii nie wypalił, ale przynajmniej mamy ten cudowny dżingiel.
Happy, happy Halloween, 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 happy, happy Halloween, Silver Shamrock.
Tej produkcji raczej przegapić się nie dało. McCula Ku Klan, dziecko cud, które nagle zniknęło i zaczęło śpiewać o pizzy. Serio. Pierwszy Kevin sam w domu to świąteczna klasyka i zdecydowanie jeden z moich ulubionych filmów. Jest dobry na wielu płaszczyznach i gdyby nie telewizyjne zamęczanie widzów nim, pewnie szanowalibyśmy go z nieco innych powodów.
Dwójka to praktycznie remake, tyle że zamiast staruszka z łopatą jest staruszka z gołębiami i z osiedla pięknych domów bogaczy przenosimy się do tytułowego Nowego Jorku, gdzie Harry i Marv będą dostawać wpierdziel od pewnego blondyna, którego to rodzice konsekwentnie zostawiają bez opieki. A, no i jest jeszcze Tim Curry. Uwielbiam.
Have a lovely day.
I choć po angielsku Home Alone 3 jeszcze brzmi i faktycznie sugeruje kontynuację, to już polskie Alex sam w domu zdradza, do czego tu doszło. Wracamy do tematyki mikrochipów. Gangsterzy kradną jeden z Departamentu Obrony Stanów Zjednoczonych i ukrywają w samochodziku, który to trafia w ręce młodego Alexa. Ten, jako że ma ospę, zostaje w domu, a źli panowie chcą swoją zabawkę z powrotem. Nie brzmi to jakoś znajomo? Pułapki są, slapstick jest, tylko brak tu jakiejkolwiek magii. Ciekawostką jest, że zagrał tam nasz rodak. No i Scarlett Johansson. Była jeszcze czwórka wracająca do Kevina, ale bez Culkina i piątka Finn sam w domu, a teraz ma być remake. Biedny Kevin. Mogliby go zostawić, jak to mają w zwyczaju jego rodzice.
Is this a joke?
Gdy w roku 2000 ukazała się adaptacja książki Ellisa, czyli American Psycho, wiedziałem, że kiedyś zobaczę Christiana Bale'a jako Jokera. Myliłem się. A później zrozumiałem, że moje pierwsze morderstwo odbędzie się przy piosence Phila Collinsa. <clears throat> Nie powiedziałem tego?
Do you like Phil Collins?
Film opowiada o pewnym maklerze, bankierze z Wall Street, który wraz z narastającymi stanami psychotycznymi postanawia w wyjątkowo brutalny sposób mordować ludzi dookoła. Jakby nie patrzeć, to obrywa się tak bezdomnym, jak i wysoko postawionym. Nawet bezspoilerowo mogę powiedzieć, że Batman w końcu zabija nawet Jokera. Klasyka, rzekłby ktoś, kto zna się na klasyce. Kilka nagród, zapamiętywalne postacie i sceny oraz masa analiz ludzkiej psychiki na podstawie tegoż filmu. Więc czego nam trzeba? Cholera, no przydałby się sequel, prawda? Tylko po co pisać coś, skoro kilka hangarów dalej nagrywają jakiś kryminał? Nazwiemy to sequelem i nikt się nie pokapuje. No i tak się stało. Oryginalnie całość miała nazywać się The Girl Who Wouldn't Die, ale Lionsgate postanowiło pogrzebać nieco w skrypcie i zmienić tytuł na American Psycho 2 All American Girl. Mila Kunis, tak, ta Mila Kunis, gra studentkę kryminologii, której opiekunkę zabił Patrick Bateman. Co prawda grał go inny aktor, ale zawsze coś. I głównym pomysłem filmu jest to, że Mila to podręcznikowa psychopatka mordująca studentów, a jej profesor chce napisać o tym książkę. No i tak się złożyło, że autor książkowego pierwowzoru wyklął ten film, a pani Kunis prosiła ludzi o petycję, by wstrzymano pracę nad filmem. To wiele mówi o jego jakości. Nie warto.
I love you, Bobby.
What?
I to by było na tyle w tym programie. Postawiłem na wybór nie sequeli z różnych kategorii i mam nadzieję, że dowiedzieliście się czegoś więcej niż serio American Psycho 2 istnieje? Oczywiście czekam w komentarzach na wasze propozycje i do usłyszenia przy okazji kolejnego materiału na TVfilmy. Trzymajcie się, cześć.